Cześć, tu Paula, izi Kuchnie. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnej kuchni. Dziś odwiedziliśmy mieszkanie pani Justyny i prezentujemy Wam kolejny nasz projekt już po montażu. Zobaczcie, jaka fantastyczna kuchnia w jak fenomenalnej kolorystyce. Przed chwileczką rozmawiałam z właścicielką tej pięknej kuchni i zdradziła mi sekret, że wybierając się do nas po projekt, miała w głowie kolorystykę czarno-białą. Miały być fronty czarne, matowe, również czarne blaty, ale jak pani Justyna zobaczyła na próbniku kolor granatowy, który zobaczycie na tej ścianie, to nie mogła się oprzeć i zdecydowała się totalnie zrewolucjonizować swój projekt. Tak powstała właśnie ta kuchnia przy pomocy naszego projektanta, pana Patryka. Pani Justyna zdecydowała się na kolorystykę białego połysku, dodatku drewna i oczywiście ten nasz piękny matowy granat, który jest po tej stronie. Co jeszcze nietypowego w tej kuchni? Na pewno okno narożne i ogromna przestrzeń, którą tutaj widzicie. Często ostatnio spotykamy się z zapytaniami o projekty właśnie kuchni z narożnym oknem, jak wybrnąć tutaj również z blatem. Także zobaczcie i przyjrzyjcie się, co tutaj stworzyliśmy. Wjechaliśmy, mówiąc potocznie, blatem pod samą wnękę okienną, tworząc tak zwany blato-parapet. Nie w każdym pomieszczeniu jest to możliwe do wykonania. Tutaj jest bardzo istotna ta wysokość okna, na jakiej ona wypada, aby móc dopasować do wysokości szafek, sprzętów A G D i całość tutaj musi ze sobą świetnie współgrać, natomiast zostało to dobrze przemyślane od samego początku. Skoro mowa już o przemyśleniach, chciałabym Wam zaprezentować jeszcze jedny, jed-, jeden dodatkowy szczegół. Zobaczcie, front, który się tutaj uchyla, idealnie mieści się pod naszą tubą, tak zwaną, tym punktem świetlnym, który aktualnie jest bardzo modny i często wybierany. Dlatego nie bez powodu pojawiła się ta blenda w kolorze drewna pod samym sufitem, czyli listwa, inaczej mówiąc, maskująca. Czemu w kolorystyce drewna? Aby odciąć troszeczkę tą zabudowę i nawiązać do pozostałych elementów w kolorze drewna. Zaproszę teraz w tą stronę kuchni, aby pokazać Wam, o, akurat już nam się uchylił froncik do spiżarki, na którą było jeszcze tutaj miejsce. Także świetna sprawa, nie w każdej kuchni znowu mamy na to miejsce. Pani Justyna, myślę, jest dużą szczęściarą. E, wszystkie zapasy mogły tutaj się, e, znaleźć. Co jeszcze nietypowego jest w tej kuchni, to wysoka winiarka. Kilka razy w naszych projektach pokazywaliśmy już Wam taką szafkę otwartą podblatową, natomiast tutaj mogliśmy sobie pozwolić na nieco większą przestrzeń, na na przykład wina.
I wysokością współgra to z naszym całym słupkiem, lodówka w zabudowie i piekarnik również na wysokiej wysokości został zabudowany. Po tej stronie naszej użytkowej, gdzie mamy płytę indukcyjną i zlew, znajduje się bardzo dużo funkcjonalnych szuflad. Zobaczcie, mamy klasyczne sześćdziesiątki pod płytą indukcyjną, ale również komplet znacznie szerszych szuflad, o których też już wspominałam. Polecam to rozwiązanie, jeżeli tylko mamy miejsce, pozwólmy sobie na różne szerokości szuflad, ponieważ okazuje się, że mamy w kuchni bardzo dużo różnych sprzętów o różnych gabarytach, dlatego warto je w różne szafki poukładać i mieć komfort pracy. Szuflady w kwestii praktyczności i ergonomii w kuchni. Natomiast jeżeli możemy, pozwólmy sobie na odrobinę szaleństwa, na tak zwany bajer w kuchni. Zobaczcie tą piękną witrynę szklaną. Nastawiona została na nasz blat roboczy, na nasz półwysep i tworzy piękną, przejrzystą zabudowę aż do sufitu ze szklanymi półkami. Także zachęcam Was do oglądania naszych projektów, naszych realizacji. Nie bez powodu jesteśmy w tej kuchni. Chcielibyśmy Was zainspirować i pokazać, że kuchnia nie musi być nudna, sztampowa i w cudzysłowie marketowa, komplet szafek gotowy, tylko możemy się tym projektem pobawić i stworzyć dla siebie fantastyczne miejsce, ciekawe i oryginalne. Wrócę jeszcze do tej części. Zwróćcie uwagę na piękny półwysep, który został poszerzony blatem, także no w tej kuchni nie brakuje miejsca do blatu roboczego, natomiast jest to dodatkowa przestrzeń, na przykład na szybkie śniadanko, posiłek. Mogą tutaj w przyszłości pojawić się dwa wyższe krzesełka, tak zwane hokery, co myślę w niedalekiej przyszłości nastąpi również w tej kuchni. Kolejny raz już pada na wybór panelu w postaci płyty meblowej w tej samej kolorystyce co nasz blat roboczy. Zobaczcie, świetne rozwiązanie, praktyczne i okazuje się, że bardzo przez Was lubiane. Prócz tej części nad blatem roboczym po tej stronie, zobaczcie również całe płaszczyzny ścian aż pod sam sufit zostały również specjalnie zwymiarowane, zaprojektowane i zamontowane tak, aby tą naszą gołą ścianę wykończyć również panelem meblowym. Dzięki temu tak naprawdę cała kuchnia została przez nas umeblowana i wykończona z materiałów meblowych. To wszystko na dziś. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście zobaczyć jakiś konkretny projekt, napiszcie, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie i bądźcie z nami co tydzień, ponieważ już w przyszłym tygodniu odwiedzimy kolejną kuchnię w innym układzie, w innej kolorystyce, aby dać Wam jeszcze więcej inspiracji. Zapraszam też na naszą stronę internetową izi kuchnie kropka p l. Tam znajdziecie mnóstwo zdjęć naszych realizacji, dowiecie się nieco więcej o naszej firmie. Jeżeli macie potrzebę i chcielibyście się umówić na spotkanie projektowe, zapraszam, wystarczy zadzwonić bądź wypełnić formularz na naszej stronie. Spotkanie jest bezpłatne i zajmiemy się Twoją kuchnią jak najlepiej. Dzięki i do zobaczenia.